Cześć przyjaciele. Chciałem przekazać parę słów na temat tego 40-dniowego postu, który rozpoczęliśmy. To oczywiście nie chodzi o to, że każdy z członków wspólnoty ma pościć przez 40 dni, ale o to, że wspólnie poświęcamy 40 dni czasu po to, żeby każdy z nas jeden dzień, jedną dobę poświęcił na to, żeby modlić się, żeby pościć i żeby przybliżyć się do Boga. I robimy to w ten sposób, że przekazujemy sobie ten post. Ktoś skończył, jakieś osoby kończą post i kolejne osoby zaczynają. I kiedy one kończą, następne osoby zaczynają pościć. Robimy to tak, że pościmy przez 24 godziny od 18 do 18. To gdzieś w połowie lat 90. Usłyszeliśmy gdzieś na konferencji, że ludzie w ten sposób poszczą, że właściwie w Biblii doba rozpoczyna się, dzień rozpoczyna się od zachodu słońca, od wieczora i przyjęliśmy, że taką umowną granicą jest godzina 18. Wiecie, w Księdze Rodzaju jest napisane: nastał wieczór, potem poranek, dzień pierwszy. Wieczór, poranek, dzień drugi. Więc dzień rozpoczyna się właściwie od wieczora, od momentu, kiedy to słońce zachodzi, kiedy kończy się poprzedni dzień, poprzez wieczór, noc, poranek i aż do tej umownej granicy końca dnia. Podobnie w Nowym Testamencie to jest opisane. Kiedy kończył się szabat, nastał wieczór, ludzie zbierali się wokół Jezusa. Tak, czyli rozpoczynał się pierwszy dzień tygodnia, niedziela, i ludzie mogli przyjść do Jezusa, żeby słuchać Go, żeby modlić się, żeby doświadczyć uzdrowienia. Ja pamiętam, że w tamtym czasie ludzie dużo się modlili, dużo pościli i to była jakaś taka podstawa tego wszystkiego, co się wydarzyło przez następne lata. Do tego stopnia, że w czasie obozu wiele osób pościło i po to, żeby mogli skoncentrować się na tym, co robimy na obozie, no to musiałem zabronić pościć w czasie obozów. Więc na pewno nie pójdziemy dalej niż sięga nasza modlitwa. I tutaj to jest dla nas okazja, żeby poświęcić ten czas wspólnie, jako wspólnota, jako członkowie tej części ciała Jezusa, na to, żeby żeby modlić się i żeby zabiegać o tą bliską relację z Bogiem, żeby łamać kajdany zła. Jesteśmy częścią ciała Chrystusa. Jesteśmy widoczną częścią ciała Chrystusa tutaj na ziemi. Więc może być tak, że po prostu jakieś osoby, które zapisały się przed tobą, Janek, Kasia, Agata, kończą post, ale teraz ty razem z Markiem i z Ewą zaczynacie post, a potem, kiedy wy kończycie, to następne osoby rozpoczynają ten post i w ten sposób mamy pewną sztafetę przed Bogiem. Stoimy cały czas przed Bogiem jako wierzący z tej wspólnoty. Więc poświęć czas. Poświęć czas na to, żeby poświęć te 24 godziny na to, żeby modlić się i żeby pościć. Post to jest danie czegoś z siebie dla Pana Boga i uniżenie się przed Panem Bogiem. To jest jakiś sposób, w którym my pokazujemy, że chcemy, żeby przez ten czas Pan Bóg był dla nas centralną postacią. Więc post to nie jest czas, żeby pracować, żeby zrobić zakupy, żeby jeździć samochodem, żeby zajmować się wszystkim innym, byle nie myśleć o tym, że się nie je. To jest <clears throat> czas, który poświęcamy dla Boga. Dlatego ludzie, którzy bardzo intensywnie pracują, może dla nich dobrym terminem jest sobota albo niedziela, albo wziąć urlop jeden dzień i naprawdę poświęcić ten czas dla Boga. A Bóg, tak jak Jezus mówi, Ojciec, który widzi w ukryciu, odda Tobie. To na pewno zostanie w jakiś sposób dostrzeżone. Oczywiście ja zachęcam, żeby każda osoba we wspólnocie pościła, ale jeżeli są jakieś przeciwwskazania medyczne, no to w porządku. To może to jest tak, że po prostu poświęć 24 godziny na modlitwę bez postu. To będzie zupełnie okej. Ważne, żeby to zrobić. Ważne, żeby się zaangażować. Ważne, żebyśmy wszyscy podjęli to działanie. 24 godziny modlitwy. To nie jest jakiś super wielki wysiłek, słuchajcie.
To nie jest super poświęcenie, więc zrób to, bo wspólnota to nie tylko są jakieś korzyści, ale to są też zobowiązania i to jest pewne zobowiązanie dla każdego członka tej wspólnoty, żeby to zrobić, żeby poświęcić jedną dobę, jeden dzień na to, żeby się modlić, jeden dzień dla Boga, <clears throat> jeden dzień koncentracji na Panu Bogu. I ta osobista postawa przed Bogiem przyniesie rezultaty, nie tylko tobie, ale dla całej wspólnoty. Tak było w przeszłości i myślę, że na tej podstawie możemy sądzić, że tak będzie w przyszłości. W Biblii mamy też takie sytuacje, że Bóg wzywa do postu całą społeczność, tak jak w Księdze Joela wzywa do uniżenia się, do postu, do porzucenia zła i do tego, żeby przybliżyć się do Niego. A potem on mówi, że przyniesie to błogosławieństwo. Nawet mówi, potem wyleję mego ducha na wszelkie ciało. Potem wyleję mego ducha na wszelkie ciało. Więc Bóg obiecuje, że to nie zostanie w jakiś sposób u Niego pominięte, zostawione. I takie wspólne zobowiązanie jest czymś ważnym również dzisiaj dla nas. Na pewno to przyniesie błogosławiony owoc. O co się modlimy? No, na stronie internetowej jest informacja o tym i od tego można zacząć. Można zacząć od tych próśb, od tych modlitw, które są na naszej stronie internetowej, od czytania tego słowa, które tam jest. Ale potem niech cię Duch Święty prowadzi. Niech Duch Święty prowadzi cię w tej modlitwie, w tym przybliżaniu się do Boga, w tym uniżaniu się przed Bogiem. Na pewno jest to sposób, w jaki my przybliżamy się do Boga. Na pewno Bóg chce, żebyśmy rozerwali kajdany zła, wyznali każdy niewyznany grzech, porzucili wszelkie nieprzebaczenie, rozgoryczenie, gniew, wszystko to, co gdzieś tam w relacjach z innymi wierzącymi czy niewierzącymi gdzieś nas trzyma. I żebyśmy uniżyli się przed Panem. Jezus jest Panem. Możemy wyznawać Go jako naszego Pana nie tylko w modlitwie, ale również przed innymi ludźmi. Więc zapisz się <laughs> na listę, weź udział w tym poście. Niech każdy to zrobi. Jak ktoś nie może nie jeść, niech poświęci ten czas po prostu na modlitwę. A Bóg, który widzi w ukryciu, odda Tobie.